To hasło,
Ja uważam, że za mało się będzie identyfikował Tarnów z polskim biegunem ciepła. Wolałbym, żeby akcenty były położone na wielokulturowość i przede wszystkim na galicyjskość tego miasta. Zapominamy o tym, żadne praktycznie miasto w Małopolsce nie chwali się tym. Robi, robią to miasta w, w Podkarpaciu na przykład. Dlaczego my możemy, możemy się tym pochwalić? Mamy piękne, nie tylko starówkę, mamy piękne inne zabytki.
Nie tylko.
I tutaj myślę, że właśnie postawienie na te dwa akcenty, a nie tylko na biegun ciepła, który tak naprawdę jest anonimowy, nie, nie kojarzy się z Tarnowem. I nie wiem, czy uda się w ciągu nawet dwudziestu lat postawić znak równości między biegunem ciepła a Tarnowem. Nie sądzę, żeby dało się to zrobić.
ale, ale jedno chyba nie wyklucza drugiego. Ja myślę, że, że,
Nie wyklucza. Tu podzielam zdanie pana
Dokładnie to powiedziałem. Jako jeden z
że trzeba,
radnego.
elementów, a nie jako główny. Ja tak bym się upierał.
że trzeba to, ale to, to hasło reklamowe trzeba obudować, tak jak mówił pan prezydent, obudować treścią.
Panowie, to w takim razie tą, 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 tą dyskusję, tą dyskusję zostawiam. Natomiast szczerze powiedziawszy, ostatnio Kraków, o, o Tarnowie mówiło się w związku z Stanisławem Opałką.
Mhm.
Tak.
Tak.
Jak to się skończyło? Przyznam szczerze, że, że, że byłem na etapie ostrej dyskusji między...
Eee... Zacznijmy od tego, że w Tarnowie znajduje się taka specyficzna dzielnica.
To ja, ja, ja krótko tylko przypomnę, działacz K C P Z P R, któremu, którego imię prezydent chciał nadać skwer
Tak jest.
Przede wszystkim nie, nie tylko działacz K C P Z P R, ale przede wszystkim wieloletni dyrektor zakładów azotowych, to trzeba powiedzieć, budowniczy Mościc,
w, w Tarnowie. Ale także działacz K C P Z P R.
Tych obiektów sportowych.
tych obiektów sportowych, o których rozmawialiśmy, dom sportu, stadion, Mościce.
Ale prezydent też był wieloletnim dyrektorem Azotów i ma pan skwer?
Eee, no jeszcze żyje.
Jeszcze nie, tak? Ale,
Jeszcze żyje.
Prezydent jeszcze żyje.
ale, ale zupełnie poważnie.
Panie redaktorze, ale to można powiedzieć, no, dzięki naszej inicjatywie radnych PiSu pan wojewoda uchylił zarządzenie pana prezydenta, bo pan prezydent no, nie pokusił się o dokładną analizę prawną, co może, a co nie. Myśmy oczywiście argumentowali tu kwestie prawne i dlatego pan wojewoda uchylił to zarządzenie. Już skweru Opałki w Tarnowie na szczęście nie ma.
Ale będzie.
Natomiast, natomiast, no to się jeszcze okaże, natomiast nie chcielibyśmy tego. Myślę, że, że
Ale to widać, jak jest społeczeństwo podzielone. Proszę zwrócić uwagę.
Ale,
na pewno
Eee,
ale to nie jest tak, że decyduje prezydent. Będzie skwer Opałki, czy nie będzie?
znaczy, w tym stanie prawnym rzeczywiście nie mogę swoją decyzją nazwać skweru imieniem kogokolwiek. Taka była wykładnia prawna, że to można było uczynić.
Tak, to będzie pan próbował obejść prawo?
Natomiast nie, no jeżeli radni zechcą uhonorować Opałkę takim imieniem, to, to zapewne uczynią.
W przyszłej kadencji.
Natomiast Mościce, czyli dzielnica, w której to się działo, w zasadzie swój rozkwit i rozwój zawdzięcza takim postaciom jak chociażby Stanisław Opałko czy, czy inżynier Kubiński, którego zupełnie niedawno honorowaliśmy również podobnym tytułem. Skwer Kubińskiego, który tam jest uruchomiony, również wiąże się z historią Azotów. Taka była też potrzeba i presja ludzi.
To, to, to w takim razie ja rozumiem, że temat możemy zostawić.
Trzeba powiedzieć,
Ja rozumiem, że, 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 że przekonanie pana radnego, że ten skwer będzie, wynika z tego, że S L D wygra wybory w przyszłym roku i,
nie powinna być taka, taka nazwa użyta.
wynika to raz, to raz, ale przede wszystkim wynika z poparcia.
i, i przegłosuje radnych Prawa i Sprawiedliwości. Tak?
Z poparcia społecznego w dzielnicy Mościce. To wystarczy tam się przejść z kamerą, z mikrofonem, zapytać kogokolwiek z mieszkańców tej dzielnicy, czy znają nazwisko Stanisława Opałki.
Znaczy, dużo podziękowań za taką inicjatywę.
Swego czasu Mościce zwane były nawet Opałkowem.
No ale pan
Nie ma, nie
To jest...
Stanisław Opałko odgrywał rolę nie tylko w Tarnowie znaczną, ale w naszym kraju.
ma, panowie, panowie.
No, członek biura politycznego W stanie wojennym, można powiedzieć, to
Jednak radni z partii, a nie z dzielnic.
Nie ma
jest, to jest
W tym
skweru,
nieba,
temacie.
panowie, panie radny, panie radny, nie ma skweru Opałki, nie ma skweru Opałki.
niebagatelna rola, negatywna. No i dobrze.
Ale prokuratura wypowiedziała się jednoznacznie. Nie ma nic złego w tym, że taki skwer będzie się nazywał skwerem imienia Stanisława Opałki.
Ja rozumiem, ja rozumiem, że temat wróci w, w następnej kadencji
To nie jest łamanie prawa.
Ja w ogóle myślę, że mieszanie polityki akurat w tym wypadku jest zupełnie nie na miejscu i, i zupełnie nie służy ani, ani pamięci Opałki, bez względu na to, jak to go pamięta, ani dobru Tarnowa, bo tak naprawdę poszedł w świat sygnał, że w Tarnowie dzieją się jakieś dziwne rzeczy.
Rady Miasta.
Po raz kolejny wolałbym, żeby to był pozytywny sygnał, a nie właśnie.
Naturalnie, tylko poszedł sygnał, być może prezydentowi o to chodziło, że w Tarnowie, w Tarnowie, a gdzie to jest w Tarnowie, nie?
Nieważne jak, byle po nazwisku, tak.
Nieważne, być może tak. Natomiast moglibyśmy jeszcze o Tarnowie rozmawiać bardzo długo. Ze względu na czas ja mam ostatnie już zupełnie pytanie. No wiemy, kto kupuje Unię Tarnów, a, a, a panie prezydencie, wie pan, kto kupi zakład, w którym pan był kiedyś prezesem?
No, siedmiu chętnych. Siedmiu chętnych. To znaczy jest to czwarte podejście do prywatyzacji zakładów azotowych. Bardzo żałuję, że to, co było przygotowane w dwa tysiące szóstym roku, nie mogło się spełnić, bo już by był realny i rzeczywisty właściciel, a nie ułomny, jakim jest Skarb Państwa. Wśród tych, którzy zgłosili akcję, znajdują się zarówno inwestorzy finansowi, inwestorzy tacy, którzy dają na przykład swoją kadrę zarządzającą, naprawiają i czerpią pożytki z, ze zmiany wartości, jak i branżowi.
Ale
Osobiście wolałbym branżowego dla, dla, dla miasta Tarnowa i wbudowanie w taką dużą strukturę chemiczną, dającą stabilność zatrudnienia i dającą rozwój dla miasta.
znaczy to... No właśnie, no właśnie, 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 bo z punktu widzenia, znaczy to jest dobra informacja, że pakiet większościowy naturalnie i, i że nie będzie problemu ze sprzedaniem.
Tak, to jest dobra informacja, że ktoś chce kupić zakład azotowy.
Natomiast mówi pan o, o zatrudnieniu i już zupełnie na koniec chciałem zapytać, czy nie ma żadnych dyskusji w Tarnowie na temat tego, co się stanie, jak duży zagraniczny inwestor kupi pakiet większościowy w Azotach?
Paradoksalnie, panie redaktorze, paradoksalnie ja czytam, czytam, czytam gazety, gdzie związki zawodowe z zakładów azotowych e, wnoszą o pakiet rozwojowy, a nie wnoszą o pakiet socjalny.
Czy nie stracą pracy, mówiąc wprost? Czekają na tego inwestora, tak?
Jest e, widać, że dojrzały w stosunku do poprzedniej próby, która zakończyła się fiaskiem i myślę, że jest generalnie spokój i generalnie oczekiwanie, że stanie się coś dobrego w tym zakresie.
Tak,
No, pozyskanie dużego kapitału dla zakładów azotowych jest pozytywne również dla miasta. Przecież pan prezydent wie, podatki od nieruchomości to jest naprawdę duża pozycja w budżecie miasta i jakiekolwiek zawirowania na tle zakładów azotowych, jakieś problemy zakładów azotowych przenikają do budżetu miasta i do, do kłopotów, które, które miasto przeżywa.
Trochę za późno, ale jednak.
Także musimy zadbać o to, żeby, żeby, żeby właśnie ta prywatyzacja przebiegała bezproblemowo i żeby faktycznie wyjaśniać, jeżeli są jakieś kontrowersje.
to proszę, Zgodność, Jerzy.
Zgodność jest, ponieważ Azoty wymagają potężnych inwestycji. W części ten zakład jest bardzo przestarzały, instalacje są przestarzałe i te inwestycje, które zakład we własnym zakresie robił, są zbyt małe, by zakład mógł stawić czoła rynkowym wymaganiom. I z tego punktu widzenia dla mieszkańców, dlatego że zakład będzie funkcjonował, będzie przynosił zyski, będzie dawał pracę, prywatyzacja jest niezbędna i tu jest akurat przypadkowo chyba zgoda.
Jest, jest.
Drobne spory, drobne spory tutaj, ale, ale generalnie jest zgoda. To znaczy ja, ja,
Jest zgoda, natomiast ja żałuję, że to jest tak późno. Ja przychylam się do tego, co powiedział pan, pan prezydent w dwa tysiące szóstym roku. Była przygotowana ścieżka prywatyzacyjna, były zagwarantowane inwestycje, które mogły się rozpocząć już w dwa tysiące siódmym roku. W tym momencie mamy, będziemy mieć dwa tysiące dziesiąty rok i te trzy lata mamy niestety w plecy.
Panowie, to ja, to ja skończę takim krakowskim pozytywnym myśleniem.
Ale miasto nie odczuwa.
Za, za pięć lat moglibyśmy mówić wtedy, dlaczego dopiero teraz Unia Tarnów i dlaczego dopiero Azoty. Powiedzmy teraz, że wreszcie Azoty i wreszcie Unia Tarnów. Jeszcze raz gratuluję Grand Prix. Trzymam kciuki i mam nadzieję, że następnym razem, jak przyjedziemy do Tarnowa, no właśnie, no chciałem powiedzieć, że to będzie szybciej, ale boję się, że, boję
Zapraszamy częściej.
Będzie niedługo, panie redaktorze, autostrada.
się, że to perspektywa czterech lat.
W dwa tysiące jedenastym roku zapowiadane są e, zakończenie prac na węźle, na węźle, na węźle
Pan premier Marcinkiewicz obiecywał w dwa tysiące dziewiątym.
Panowie, myślę,
krzyskim.
Niech to będzie dwa tysiące czternasty, panowie.
Mnie
dwa tysiące jedenasty.
E, e, tego wszystkim Tarnowianom, tego wszystkim Tarnowianom życzę. Dziękuję bardzo za, za rozmowę.
Bardzo dziękujemy.
Dziękuję również. Dziękuję, zapraszam za tydzień.